Zaczęły się ferie zimowe w naszym województwie. Policjanci dębickiej drogówki prowadzą działania Bezpieczne Ferie 2020. Kontrolowane są autokary, które wiozą dzieci na wypoczynek.
Kiedy mundurowi otrzymają informację o planowanym wyjeździe, pojawiają się we wskazanym miejscu i przeprowadzają szczegółową kontrolę. Osoba wsiadająca za kierownicę autokaru musi posiadać niezbędne uprawnienia do przewożenia większej ilości osób, a także musi być odpowiednio wypoczęta. Kiedy kontrola kierowcy wypada bezproblemowo, sprawdzany jest autokar. Mundurowi bardzo szczegółowo zwracają uwagę na stan techniczny pojazdu, sprawdzają poziom płynów, zużycie bieżnika opon, sprawność świateł oraz funkcjonowanie systemów kierowania i hamowania.
Czy te autobusy są generalnie bezpieczne, czy spotykacie się panowie z jakimiś usterkami?
Nie no, generalnie są bezpieczne. Oczywiście zdarza się jakieś tam drobne ustereczki, czy tam światełko, czy coś, ale raczej przewoźnicy starają się, mając świadomość tego, że takie kontrole są, to raczej wystawiają sprawne pojazdy do drogi.
Gdy policjanci stwierdzą, że wszystko jest w porządku, czas wyruszać w drogę. Czas ferii zimowych to czas wypoczynku i zabawy. Pamiętajmy jednak, że zarówno za kierownicą, jak i podczas poruszania się pieszo obowiązują nas przepisy ruchu drogowego.
Cały czas mamy ten okres zimowy, wcześnie zapada zmrok, z kolei rano dość późno wstaje słońce. Chodzi o to, że ta widoczność jest pogorszona. Więc szczególny apel do pieszych, żeby zwracać uwagę na swoje bezpieczeństwo, zadbać o swoje bezpieczeństwo w ten sposób, że używać elementów odblaskowych i to nie tylko, tak jak wymaga przepis, poza obszarem zabudowanym, to zdecydowanie, bo tu prawo to nakazuje, ale po prostu w mieście gdzieś idziemy do szkoły, do pracy, poruszamy się właśnie z samego rana lub po zmroku, po południu. Zadbajmy o to swoje bezpieczeństwo. Taka mała opaska odblaskowa można nam uratować życie.
Nie zapominajmy o zdrowym rozsądku i odpowiedzialności. Bezpieczeństwo na drodze jest naszą wspólną sprawą i zależy od nas wszystkich.